Serwus, YouTube, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie, jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gram jak zawsze w Amonga i jak widzicie, mamy tutaj malutką aktualizację, w sensie ta aktualizacja polega tylko i wyłącznie na czcionkach z tego co widzę. Ale i tak, jest widzowie, jest aktualizacja, także koniecznie stawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten. Eee, I co? No i zapraszam na mojego Instagrama milkacz przez dwa a i tutaj nigdy nie miałam jeszcze tego zadania i nie mam pojęcia, co mam zrobić. Ym... Okej. Okay. No, także słuchajcie, koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, wiadomo. No i co, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku po prostu normalnie sobie gramy, słuchajcie, kurde, tak jak zawsze w Amonga. I w ogóle jestem mega szczęśliwa, dlatego że przed chwilą napisałam sprawdzian z matematyki z grania stosówów i to jest pierwsza sprawdzian. Okej, pomarańczowy na oczach. E, lecimy, lecimy. Pomarańczowy na oczach Engine Room. E, później vent. Okej. E, tak piszemy, także pięknie, no ale w każdym razie napisałam właśnie przy pierwsze sprawdzian z matematyki sama, tak totalnie i jestem taka szczęśliwa, w ogóle tak fajnie napisałam, że to jest po prostu, to stworzyło mi cały dzień. E, także zarobiliście, więc tak, głosujmy oczywiście na Rozdymcie i Rozdymcia tutaj wpadła totalnie. Okej, jak nie ty, nie on, to ty, tak. Okej, piszemy jak nie on, to ja, także głosujmy na Rozdymcia, słuchajcie, wspaniale, więc słuchajcie, superancko. Okej, zagłosowaliśmy, więc słuchajcie, już mamy, no nie no, ten dzień jest po prostu idealny, nie dość, że sprawdzian z matematyki pięknie napisany. Właśnie jednego impostora, kurde, tutaj znaleźliśmy, to jeszcze ten, to jeszcze co zaraz na maka jadę, tak to już w ogóle, słuchajcie, wspaniale i niesamowicie. Jeden impostor został nam do końca, znaczy do, o, do końca, co jest, jeden impostor nam po prostu został, my sobie lecimy tutaj może w lewo, nie wiem co tutaj jest, aha, to jest ten elektryk, dobra, tutaj mamy jakieś zadanie chyba tutaj, także sobie zrobimy szybciutko, dobra, i teraz musimy jakoś przejść, dobra, tędy możemy chyba... Mamy tu jakieś w ogóle, gdzie ja jestem? Dobra, czekajcie, bo ja, nie, ja to nie potrafię się jak zwykle połapać. Dobra, tędy, słuchajcie. Nie, no nie tędy, tędy. A ja nie mogę, słuchajcie, przepraszam, ale jakby naprawdę jest mega ciężko mi się tutaj połapać czasem. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy jakieś zadanka, także je sobie zrobimy. O nie, no znowu, słuchajcie, zepsułam. Czekajcie, zrobimy sobie tutaj, nie wiem dlaczego, ale te kable jakoś mi ostatnio słabo idą. Okej, tu jest Olciak. Nie wiem, czy ona to widzi, chyba nie. Ale ja tutaj się myję, więc mam nadzieję, że zauważy, że, to, że mnie nie zabije w ogóle przede wszystkim, chociaż to nie jest impostor. Okej. Dobra, umyliśmy się. No co jest? Czemu ona tak za mną lata? To jest troszeczkę podejrzane. Dobra, czekajcie, bo mamy w rekord, słuchajcie, na górze gdzieś. Jakieś zadanko. No nie, dobra, słuchajcie, tutaj mamy dwa, dobra. To jest dziwne, że ten zielony cały czas obok mnie przychodzi. Jakby to jest troszeczkę straszne i trochę się boję. Okej, tam ci... No i co? I zielony mógł teraz przy mnie po prostu zostać. Ja nie mogę. Mam nadzieję, że zielony się skapnie, że to jest cyjan. I że napisze coś na ten temat, bo jak nie, to będzie kiepściutko. Błagam cię. Błagam cię. Lomap. Dobrze, dobrze, dobra, to był on? Tak. Dobrze, dobrze, zielony. Zielony bardzo dobrze tutaj yy, ten ogarnia. No nie kto to zrobił. Dokładnie, Julka. No nie kto to, jak ktoś, jak ktoś mógł w ogóle tak zrobić. Masakra. Okej, tutaj Cyjan pisze, że Olciak to był, ale słuchajcie, my wiemy, że to był Cyjan, więc mam nadzieję, że wszyscy się skapną, że to Cyjan i zagłosują na Cyjana po prostu.
Okej, okej. Dobra, mam nadzieję, że zostanie wyrzucony. Proszę, słuchajcie widzowie, trzymajcie mocno kciuki, mam nadzieję, że tak. I w ogóle dzisiaj na Instagramie fajne zdjęcie nowe jest, także wbijajcie na Instagramie i je polubcie koniecznie. Jak tutaj polubicie, to będzie mi bardzo miło, także proszę, polubcie to zdjęcie, bo naprawdę wyszło mega fajnie, także miło by było, gdybyście po prostu je polubili. Także wbijajcie na Instagram, dobra, czy mogą tutaj głosować, bo ja tutaj chcę dalej nagrywać, no come on, mam nadzieję, że faktycznie, okej, dobra, słuchajcie, ja zarąbiście, wygraliśmy arenkę, dawno nie wygraliśmy arenki jako crewmate w sumie na, na tej mapce, na tym D R-ship, także mega spoko, cieszę się strasznie, że udało nam się wygrać, także słuchajcie, fajnie i lecimy z drugą rundką, także fantastycznie. I patrzcie, w ogóle jest nowy, słuchajcie, jakby, no, no jest nowa aktualizacja z, czcionka, z czcionkami, o. Także spoko, dobra, słuchajcie, gramy, no i też jakby ludzie mają inne, in, inny, inną czcionkę, w sensie napisane te niki, także spoko, fajnie. I w ogóle musimy wejść na Polusa, w se-, nie Polusa? Nie, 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 na tą, y, na tą Skeld, o, na Skelda, żeby zobaczyć, słuchajcie, czy tam się coś pozmieniało, bo dawno tam nie byliśmy, także może nasz, następny odcinek, słuchajcie, sobie pójdziemy tam. Dobra, a my lecimy, no nie, tędy nie przyjdziemy oczywiście, zapomniałam o tym. Ale mamy w Showersach tutaj jakieś zadanie. Proszę bardzo, musimy naprawić. Okej, chyba musimy wyprostować. Pięknie, super. Tutaj coś mamy? Nie, tutaj nie mamy nic, ale tu gdzieś minęliśmy jeszcze jakieś zadanie, tylko nie wiem gdzie. Gdzie jest to zadanie? Aha, tam. Dobra, ja nie ogarniam sobie jeszcze tak do końca tego wszystkiego. Musicie mi wybaczyć. E, ale coraz lepiej mi idzie na tej mapie, wydaje mi się, że jest naprawdę spoko. E, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, tutaj mamy jakieś zadanie, nie mam pojęcia, chyba w elektryku coś będziemy mieli. Tutaj, dobra, to, po co? To akurat zapamiętałam. Dobrze wiedzieć, no nie, niebieski, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, boję się, że on... Nie, jak tutaj przejść w lewo? O, tędy. Okej, dobra, nie wiem w sumie po co tutaj idę, ale no możemy się tutaj przejść w sumie, bo tutaj w kuchni... O, tak, w kuchni mamy moje ulubione zadanie. Sa-, ten, no, no już nie pamiętam, dwie sałatki, to i to. O, jak pięknie zapamiętałam. Mam niesamowitą pamięć, widzowie. Dobra, tutaj nie ma nic. Nie ma nawet zresztą tutaj zadania, nie wiem po co ja tutaj przyszłam. E, I teraz tak, e, pobór pliczków. Nie pamiętam, Kinia chyba to jeszcze jakaś czerwona. Tak, Kings, okej, Kinia, było blisko. Czerwony, słuchajcie, stamtąd wychodził. I ja bym chciała zobaczyć, czy tam, mm, czy aby na pewno wszystko jest tam w porządku. No nie gadajcie, że mamy to najgorsze zadanie. Nie, jak ja go nie lubię. Okej, musimy jakoś to ogarnąć. Nie wiem, czy jak tak szybko będę lecieć, to będzie dobrze. No, gdzieś tutaj perfekt. O, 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 proszę. Super. Dobra, zrobione zadanie. I tak, stamtąd czerwony szedł, tylko że jakby no, nie, chyba tam i tak już nic nie będzie. I tak, tu jest byczek. Security, lecimy do góry. Bo może tutaj coś będzie. W sumie nie wiem, gdzie mamy iść. Dobra, do main hall może pójdźmy tutaj to zrobić najpierw. Okej, tu jest czarny, proszę nie zabij mnie. I czerwony. I niebieski. Tu jest całkiem dużo osób w ogóle. Nie ma chyba żadnych śmierci ani nic. Jest dosyć ten. Okej, tu musimy, widzę, że otworzyć im. Dobra, udało się. Zielony sobie pobiera pliki jakieś. Dobra, Olciaks.
Teraz robi kabelki. My mamy tutaj jeszcze kabelki. E, także robimy dobra, znowu czerwony. Kurde, czego czerwonego dosyć często widzę. Trochę można powiedzieć, że się obawiam. I ten zielony też, to jest jeszcze ten. Gdzie ja jestem? Dobra, nie tutaj. Ja tutaj nie mo-, nie, nie, nie muszę tutaj iść. Nie, tutaj też nie. O, tak, tutaj coś. Nie wiem, o co chodzi w tym zadaniu, ale spoko. Okej, no i widzę, że mamy tutaj problemy. I to jest tyle medicalu. I w ogóle tutaj, czekajcie, możemy zobaczyć. O nie, to nawet nie działa. Kurde, proszę naprawcie to, widzowie. Please. Byłoby fajnie, jakbyście to naprawili. Tutaj sobie sprawdzam, czy nie ma tutaj jakichś ciałek. Żadnych, ale nie ma nic. Okej, chyba już jest naprawione, tak mi się wydaje. Ta, tak, jest naprawione. Widzę, że nie, nie żyje żółty i fioletowy, a jeszcze nie, ich nie znaleźliśmy. Także żółty i fioletowy, żółty i fioletowy. A gdzie my musimy iść na samą górę? Dobra, no to teraz ten żółty i fioletowy. Hmm, gdzie oni mogą być w ogóle? Tak by the way, w sensie jakby to jest trochę przerąbane, bo ich kurde nigdzie nie ma. W sensie jakby nie ma ich ciał, co nie? Także no kiepska sprawa, no nie powiem, że nie. Może na górze będą, dobra, słuchajcie, polecimy sobie na górę. I widzę, że tutaj mamy liście chyba do wyrzucenia i tam jeszcze jedno zadanie i koniec. Dobra, mamy to. I teraz tutaj, słuchajcie, yy, co bierzemy? sześć, jeden, cztery, dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, słuchajcie, skończyliśmy taski w czasie pierwszej rundy. To jest niemożliwe w ogóle. Wszystkie taski zrobiliśmy w ciągu trwania jednej rundy, także mega fajnie. Jak to jest jakiś rekord po prostu. Ja chcę do księgi Guinnessa wejść. Okej, Cargo Bay, czyli to jest po prawej stronie. Ze mną był chyba ciemnozielony, no ale jakby no nikogo nie wykluczam. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Zapytam się, czy podejrzenia. Okej. Mm, bo nie żyje trzech w takim razie, a wcześniej nie, żyje, nie żyło dwóch. Tak, gdzie jestem tak z zapamiętywaniem, nie wiem kto. Hmm. Dobra, napiszemy to w takim razie skip, bo bez sensu tutaj się myśleć i zastanawiać nad tym. Najgorsze to, że już zrobiłam wszystkie taski, teraz będzie mi się nudzi. W sensie teraz będę musiała po prostu chodzić i wiecie, i ogarniać sprawę, a to ciężko ogarniać sprawę, bo tutaj ciężko po prostu się poruszać na tej mapie. Ogólnie ta mapa jest po prostu mega ciężka. E, oła, bo jest bardzo duża. I ten, i, i co? No i mam nadzieję, że no już wszystko jakoś się to uda i że ogarniemy, kto jest drugim impostorem, znaczy oboma impostorami, bo jeszcze jest obu impostorów najgorzej. Dobra. Jesteśmy w kuchni, więc tak, może pójdziemy do security. Nie wiem po co w sumie. A możemy sobie tutaj poobserwować, okej, tu jestem ja, tu jest Cargo Bay, tu jest meeting room. Zero w ogóle ludzi. Nikogo nie ma. Nikogo. Okej, zielony wchodzi do meeting roomu.
Dobra. Tu jest engine room. Okej, ktoś tutaj ze mną... What the fuck, no kiedy to się stało? No naprawdę! Czerwony, no wiedziałam, był taki podejrzany, trochę się tak zachowywał podejrzanie. Tak, coś czułam właśnie. Tak, coś właśnie, widzowie, czułam. No well. Jestem ciekawa, jak to jest z drugim impostorem. Okej, czy tutaj się otworzyły te drzwi przed chwilą, czy coś? Nie wiem. Dobra, zapytamy się widzów tylko, kto jest drugim impostorem. Kto jest yy, impo? Zapytamy się ładnie. Yy. O, pięknie, zielony. No i znowu zielony w zasadzie uratował sytuację. Także zarąbiście. Mam nadzieję, że trupy mi powiedzą, kto jest drugim impo, bo jest czerwony i kto? Lolo. I kto jeszcze? Okej, bo wiemy, że jest czerwony, bo to na sto procent, ale nie mamy pojęcia jakby, kto jest drugim impostorem. Ja bym chciała wiedzieć w sumie, kurde, kto jest tym drugim impostorem, ale chyba się nie dowiemy, bo tej trupy widzę, że nie piszą nic. Także dobra, słuchajcie, kończymy w tym momencie odcinek, ponieważ przynajmniej mamy odnalezionego jednego tego mm, impostora, także fajnie. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści i jeszcze dzisiaj na moim głównym kanale, więc zapraszam. Oraz też zapraszam na piętnastą trzydzieści na jutro na odcinek z Amonga, także do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, widzimy się później. Miłego dnia albo wieczoru, w zależności od której godziny to oglądacie. Pa, pa.